Więc tutaj za trzy dni e, stąd e, będą się wykluwać pisklaki. I tutaj już są uszykowane jajka, a literka D już Wam pokazuję, co oznacza. Dla osób zainteresowanych, to chwilę zaczekają. D to jest tylko dwór, że z dworu są jajka gęsie. K to jest kurnika i ok to jest jakby obok kurnika. Wtedy wiem, e, z którego miejsca e, gąski najlepiej znoszą jajka i które są najlepiej zalężone. Także na tym to tutaj polega. Więc jak uzbieram tutaj ponad trzydzieści jajek, to włożę tutaj do tego inkubatora te jajka gęsie i prawdopodobnie jeszcze do tego inkubatora włożę jajka gęsie, więc teraz będę gąski inkubował. Więc kto będzie chciał zobaczyć, jak, jak się inkubuje gąski z gęsich jajek, jak sprawdzać zalężenie, no to, no to może obserwować moje shorty.